Witam serdecznie szanownych Państwa. Co się dzieje w Polsce? Co się dzieje, szanowni Państwo, z polską walutą? Czy mamy zapaść polskiego złotego? Tak, mamy bardzo problem duży. Szanowni Państwo, polska złotówka znowu e, spadła do trzy dziewięćdziesiąt za dolara amerykańskiego. Rok po przejęciu władzy przez Donalda Tuska, Kosiniaka-Kamysza i Hołowni. Szanowni Państwo, mamy sytuację dramatyczną. Bardzo tania polska złotówka, bardzo silny dolar amerykański wobec polskiego złotego. Taka w danym momencie jest sytuacja, mimo tego, że mamy bardzo wysokie oprocentowanie wobec innych walut, to, szanowni Państwo, nic to na, znaczy się coś tam nam daje, ale proszę zobaczyć, trzy dziewięćdziesiąt, szanowni Państwo, trzy dziewięćdziesiąt za dolara amerykańskiego. Proszę zobaczyć, jaką mamy niestety złą sytuację. trzy osiemdziesiąt dziewięć na minutowym było prawie trzy dziewięćdziesiąt, proszę bardzo, trzy osiemdziesiąt dziewięć i cztery, no trzy dziewięćdziesiąt prawie. Szanowni Państwo, sytuacja naprawdę jest bardzo zła, dramatyczna można powiedzieć, ponieważ nie dość, że polska złotówka traci do dolara amerykańskiego, to także mamy wysoką inflację. To wszystko naprawdę nie wygląda dobrze. Miejmy nadzieję, że to jest impuls podwyższenia tylko i wyłącznie gazu chwilowy. No, miejmy nadzieję, szanowni Państwo, ja generalnie nadzie- nadzieją się nie kieruję, a szanowni Państwo, czynami. Mam nadzieję, że czyny mi wyjdą, szanowni Państwo, i, ale żeby mieć tą nadzieję, to muszę podjąć czyny, prawda? Jeżeli nie wyjdę z domu, no to nie zobaczę ptaszków. Taka, szanowni Państwo, rzeczywistość. Tak więc jeżeli chcę zobaczyć ptaszki, to muszę wyjść z domu. Tak więc jeżeli chcę zobaczyć niską inflację, to muszę podjąć jakieś czyny. Jeżeli chcę zobaczyć normalną walutę, to muszę podjąć jakieś czyny. Jeżeli chcę zobaczyć tanie kredyty, to muszę podjąć jakieś czyny. Szanowni Państwo, a czyny są takie, że jest bardzo duży problem. Proszę zobaczyć, szanowni Państwo, polska złotówka dalej jest bardzo, ale to bardzo tania. Co prawda wspominałem wcześniej, że przez dziesięć miesięcy chwilowo rzeczywiście od przejęcia władzy o dziesięć groszy tylko umocniła się, szanowni Państwo, polska złotówka wobec tego czasu, gdy Donald Tusk przejmował, przejmował razem z Kosiniakiem-Kamyszem i Hołownią władzę. No ale w danym momencie mamy powtórkę z rozrywki sprzed tych jedenastu, dwunastu, dziesięciu miesięcy. Szanowni Państwo, i polska złotówka dalej się zapada. Proszę zobaczyć, tutaj mamy wykres. Proszę zobaczyć, polska złotówka dalej jest w trendzie zapadającym się. To są ciągle te same szyny, jakie byśmy nie narysowali, to trochę to i tak pasuje za każdym razem. Proszę zobaczyć, tutaj mamy, szanowni Państwo, wykres dolara amerykańskiego do polskiego złotego. Widzimy, że, że właściwie tylko troszeczkę polska złotówka przeszła przez tą zapaść, szanowni Państwo, polskiego złotego, tą zapaść, tą tę trajektorię zapaści polskiego złotego i polska złotówka dalej się zapada. Proszę zobaczyć, tutaj polski złoty, szanowni Państwo, kosztował dwa złote za dolara. Tak, Za sto dolarów płacono w dwa tysiące ósmym roku tylko, szanowni Państwo, dwieście złotych. Tak jest, jeżeli wymieniałeś sto dolarów, dostałbyś na przykład sto dziewięćdziesiąt złotych, sto dziewięćdziesiąt pięć, sto osiemdziesiąt dziewięć za sto dolarów. Mateusz Morawiecki zawalił polskiego złotego do pięciu złotych, szanowni Państwo. Taka była sytuacja. Następnie ta złotówka się umocniła do granic trzy dziewięćdziesiąt, granic cztery, prawda, gigantycznym wysiłkiem całego narodu polskiego. No i tutaj jesteśmy umocowani przez już jakieś półtora roku. Donald Tusk, no mówmy sobie wprost, to tam chwilowo umocnił o kilka groszy. To w ogóle nie jest wielka rzecz, szanowni Państwo, ale wielką rzeczą jest to, że proszę zobaczyć, od dwa tysiące ósmego roku polska złotówka totalnie się zawala. Najpierw ci, którzy byli wtedy u władzy, zawalili polskiego złotego do cztery, potem to się tak ustabilizowało troszeczkę, no i od tego momentu, czy rządzi Donald Tusk, czy rządzi Kosiniak-Kamysz, czy rządzi Hołownia, czy Morawiecki, czy ktokolwiek, szanowni Państwo, czy Leszek Miller, nie wiem, nie, chociaż z Leszkiem Millerem tam to tutaj były te końcówki, prawda, za Leszka Millera to chyba się umacniała złotówka, prawda, akurat to właśnie, szanowni Państwo, mamy sytuację, w której no, polska złotówka się po prostu zawala. Pyk, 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 proszę zobaczyć, ona się zawala, ona jest w trajektoriach zawalających się, tu mamy tą szynę, no i teraz czeka nas, szanowni Państwo, pięć złotych ponownie, jeżeli do tego naprawdę dojdzie, szanowni Państwo, jeżeli polska złotówka, jeżeli nasza inflacja będzie taka zła, szanowni Państwo, jeżeli ta inflacja będzie taka wysoka, no to istnieje prawdopodobieństwo, że złotówka będzie się zawalać, bo proszę bardzo, jak ten wykres wygląda, bo jeżeli jest wysoka inflacja, a niewystarczające oprocentowanie, to wtedy taka waluta traci bardzo często do innych walut, tym bardziej taka waluta jak polski złoty. No i może dojść do spadku wartości tej waluty, mimo tego, że już dzisiaj polska złotówka jest bardzo tania, no to ona może się jeszcze bardziej zawalić. Proszę, wystarczy, że będzie tymi trajektoriami leciała, pyk, pyk, prawda, pyk, pyk, prawda, no i pięć złotych mamy gotowe. Problem w tym jest, że gdy za Morawieckiego Morawiecki zawalił, zniszczył wartość polskiego złotego, prawda, razem z Glapińskim, profesorem Glapińskim, prawda, Morawiecki i Glapiński do spółki zniszczyli polskie, wartość polskiego złotego i następnie ją umocnili, prawda, no to, to najpierw zniszczyli wartość polskiego złotego, potem umocnili wartość polskiego złotego, mówiąc nam, że tak trzeba, szanowni Państwo, bo eksport nie pójdzie, tak? No ale zapominając dodać, że wtedy no, import jest drogi i to, co eksportujemy, wtedy też jest drogie. Chyba że po prostu no, ziemniaki eksportujemy, ale nie eksportujemy. I tyle, szanowni Państwo, a nawet ziemniaki ciężko zebrać przecież, bo wtedy droższa jest benzyna i droższy sprzęt i droższy jest transport, prawda? I tak dalej, i tak dalej, więc to w sumie to ja nie jestem fanem takiego myślenia, jestem fanem po prostu posiadania dobrego, dobrze prosperującego biznesu, szanowni Państwo, a nie czegoś, co ja muszę zawalać walutę narodową totalnie, żeby móc cokolwiek wyeksportować, prawda? Po części w wielu kategoriach jest to zwykłe kłamstwo, prawda? Bo jeżeli zawalamy walutę, szanowni państwo, to tracimy, bo jeżeli, szanowni państwo, zawalamy walutę, no to przecież komponenty też musimy kupić drogo, więc nigdy nie jesteśmy w stanie się przetransportować w gospodarkę taką, która ma wysoką marżowość, prawda? Bo zawsze będziemy musieli kupować drogo, tanią walutą i, i tanio sprzedawać zawaloną walutą, prawda? No tak to wygląda w takim, no to taki mamy model gospodarczy, yy, według wielu ludzi, yy, wielu ludzi chce takiego modelu gospodarczego, no i tyle. No i tyle, prawda? Problem w tym, że żeśmy doszli do apogeum zawalenia polskiego złotego za Morawieckiego, prawda? No do apogeum, mówmy sobie wprost, żeśmy doszli, szanowni państwo, no i zobaczymy teraz, czy no na razie po dwunastu miesiącach przez rządzenia Donalda Tuska, no to to się nie przełamało, prawda? Szanowni państwo, polska złotówka się nie umocniła do trzy dwadzieścia, no proszę zobaczyć, no polska złotówka, szanowni państwo, przez całe lata kosztowała dwa czterdzieści za dolara, trzy złote za dolara, trzy pięćdziesiąt za dolara, prawda? No i to za, tutaj, tutaj niszczył polską złotówkę ee, Kosiniak-Kamysz i Tusk, prawda? Przyjął Kaczyński władzę, Duda, ta Szydłowa i Morawiecki zniszczyli ją jeszcze bardziej, no i dlatego macie oprocentowania dziesięć procent kredytów hipotecznych. Tylko, szanowni państwo, jeżeli to dalej będzie szło, wtedy oprocentowanie było niskie, więc było można podwyższyć do umocnienia polskiego złotego, a dzisiaj oprocentowanie mamy wysokie i wysoką inflację. Co to będzie, szanowni państwo, oznaczało? Jeżeli yy, Donald Tusk, szanowni państwo, proszę, jeżeli Donald Tusk zniszczy, szanowni państwo, polskiego złotego, jeżeli Donald Tusk zniszczy polskiego złotego i na przykład polska złotówka tutaj wybije do pięciu złotych z, z powrotem, tak jak w roku dwa tysiące dwudziestym, szanowni państwo, no to będzie trzeba podwyższyć oprocentowanie o trzy procent, cztery procent, pięć procent, tak? Czyli dzisiejsze oprocentowania kredytów, które <laughs> są dziewięć do dziesięciu procent, będą wynosiły piętnaście procent, a w wielkim popłochu mogą wynosić nawet dwadzieścia procent. Szanowni Państwo, a dzisiaj nieruchomości deweloperskie w Polsce, dzisiaj nieruchomości deweloperskie, szanowni Państwo, w Polsce, e, dzisiaj nieruchomości deweloperskie w Polsce, proszę Państwa, są trzy, a nawet cztery razy droższe, e, dwa razy droższe niż w Hiszpanii deweloperskie. Już za, skończy, skończyła mi się cierpliwość, szanowni Państwo, już się nie będę bawił, aż nie chciałem, aż nie chciałem, dobra, mówię, niech sobie sprzeda, no mówię, dobra, nie chciałem, ale już zacząłem, prawda, bo już po prostu, no, tym, widzicie, bo, bo, bo no, z, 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 zaczęły się takie ataki, że tu pokazuję dziesięć razy tańsze nieruchomości. Szanowni Państwo, taki jest mój model. No im się to nie podoba, szanowni Państwo, że pokazuję ludziom, no, od tego jestem, prawda, żeby moim klientom, moim słuchaczom, moim widzom pokazywać najlepsze, najtańsze rzeczy, szanowni Państwo, gdzie, gdzie, gdzie można kupić dziesięć razy taniej, ale się nie podoba. No bo, no bo coraz mniej frajerów będzie w Polsce, prawda, coraz mniej pańszczyźnianego chłopa, Coraz mniej feudalnego tumana, szanowni państwo, no i coraz mniej, no wtedy y, można wyciągnąć, bo coraz mniej frajerów jest, szanowni państwo. No to mówię, no dobra, jak wam się nie podobają i ludzie rzeczywiście za-, zaczęli wierzyć, no bo to pokazywałem ręk-, nieruchomości z rynku, szanowni państwo, wtórnego, używane, prawda? No to zacząłem ostatnio pokazywać nieruchomości, mówię, poczekam, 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 aż się pośmieję, prawda? No bo oni w to wszystko wierzyli, że <laughs> im się udało, ale się udało i mówię, wyciągnąłem, wy, wyciągnąłem na koniec, szanowni państwo, coś wspaniałego dla moich słuchaczy, dla moich widzów, dla moich klientów i mówię, pokazuję, bach, szanowni państwo, rozwaliła się narracja, nieruchomości deweloperskie też są dwa, trzy, cztery razy tańsze niż w Polsce w danym momencie. Dosłownie, no, nieruchomości do, deweloperskie w Hiszpanii pod klucz zrobione z kafelkami, z tym i z tamtym, można, szanowni państwo, kupić za yy, dwa razy taniej, trzy razy taniej, cztery razy taniej. To znaczy, że w Polsce te nieruchomości są trzysta do czterysta procent droższe. A jeżeli weźmiemy pod uwagę fakt, że ktoś kupuje w Polsce na kredyt, a kredyt na przykład w Hiszpanii jest oprocentowany trzy procent, a dzisiaj jest oprocentowany dziewięć procent, no to taka osoba w ciągu trzydziestu lat, jeżeli będzie brała taki, taką nieruchomość deweloperską przecenioną, no to nie zapłaci trzy razy więcej, tak? Czy cztery razy więcej, bo tam można kupić za siedem tysięcy za metr, osiem, pięć tysięcy za metr, dziesięć, a w Polsce tego od-, odpowiedniki takie trzeba zapłacić, wiecie, dwadzieścia, trzydzieści, prawda, piętnaście, prawda, te, te, tam można kupić za pięć, a w Polsce trzeba dychę dać, tam można kupić za siedem, a w Polsce trzeba dać siedemnaście, tam kupisz za dychę, prawda, za metr kwadratowy w złotówkach, a w Polsce kup dwadzieścia pięć będą chcieli, prawda? No takie są różnice, ale jeszcze <laughs> to dopiero jest początek, szanowni państwo. Yy, jak jeszcze weźmiesz na kredyt taką nieruchomość w Polsce, to te kredyty przecież są oprocentowane dziewięć, dziesięć procent, tam są trzy, dwa przecinek dziewięć, prawda? Ale stoimy przed perspektywą jeszcze mocniejszego podwyższenia tych kredytów, szanowni państwo, w Polsce. No taka jest w danym momencie rzeczywistość. No taka jest, bo w momencie, miejmy nadzieję, że to się nie stanie, ale tak się może stać. I co wtedy, szanowni państwo, eins, zwei, drei zrobią nam, szanowni państwo, Polizei, prawda, zamkną nas w domach, y, powiedzą, że euro trzeba wprowadzić, szanowni państwo, w Polsce. Przy, przyjedzie Ursula von Gingen i powie, jak tu można Polakom pomóc, powiedzą, dobra, pomożemy wam, tu patrzcie, macie pieniądze w banku, w waszym Narodowym Banku Polskim. Ursula von Gingen przyjedzie, a powie eins, zwei, drei, Tusk, prawda, powie tak, a Tusk stanie na baczność, szanowni, powie nein, powie tak jest, tak, powie, mówi Mineral Wasser dla von Jungingena, szanowni państwo, czy tam Golden Wasser. <laughs> Szanowni państwo, takie będą jaja. No zobaczycie, że takie będą, a tłuszcza, głupia tłuszcza, szanowni państwo, to w to wszystko uwierzy i ona powie, pozwolę wam uregulować waszą walutę tym, że macie w, w Narodowym Banku Polskim, tam jest taki Te, taki szanowny pan profesor, no i ten pan profesor trzyma łapska na czterystu tonach złota, no i na tysiącu miliardów złotych rezerw walutowych w dolarach, szanowni państwo, euraskach, funcikach, w nowozelandzkich dolarach, kanadyjskich, australijskich. Ona powie, ja wam pozwolę uregulować waszą walutę waszymi własnymi pieniędzmi z Narodowego Banku Polski, ja, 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 das ist gut, prawda? Tusk powie, das ist gut, ja, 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 prawda? No i tyle. I, i wezmą, zlikwidują, szanowni państwo, rezerwy Narodowego Banku Polski. Szanowni państwo, mamy tysiąc miliardów w Narodowym Banku Polskim, mamy czterysta ton złota. Mówią, że dużo, ja mówię, że mało, bo Niemcy mają dziesięć razy więcej, dziewięć razy więcej, sześć, przepraszam, Niemcy mają trzy tysiące trzysta, my mamy trzysta siedemdziesiąt siedem albo trzysta dziewięćdziesiąt, a tylko sto ton <laughs> leży w Polsce, no tak jakbyśmy mieli sto ton. A Niemcy mają całe swoje złoto u siebie bodajże, Szwajcarzy mają trochę rozbite, mają dużo u siebie, ale rozbite mają, ale Niemcy mają i Francuzi mają całe złoto u siebie. No taka, szanowni państwo, rzeczywistość. Powiedzą, nein, Tusk, wy nie możecie mieć złota w polski bank, prawda? O, nein, von Jungingen, ona powie, ja, ja. Za chwilę zapraszam na drugą część tego materiału, ale aby nie ominąć tego materiału, zasubskrybuj i kliknij dzwoneczek notyfikacyjny, dzięki czemu YouTube powiadomi cię tak szybko, jak jest to możliwe, o najnowszej drugiej części tego materiału. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć!